Cześć, mam na imię Krzysiu. Wiesz co, 5 lat już nie pracuję. Skończyłem wyższe studia. Mieszkamy koło siebie w ogóle, wiesz, mam dużo znajomych fajnych. Wiesz, jakie mam zainteresowania, podróże. W ogóle tak to jestem też fajny, mam dużo znajomych. No, wiesz, co mi się podoba, że po prostu jestem naturalny. Podszedłem do ciebie, przedstawiłem się. Od paru lat, no ciężko, borykam się, nie mogę znaleźć pracy. I powiem ci, na przykład lubię, wiesz jakie kolory? Zielony, niebieski. I jeszcze oprócz tego, wiesz co, czasami lubię jeździć na wycieczki. No, to chciałem ci po prostu powiedzieć. Chciałem być przy tobie naturalny. To dla tych, którzy mówią, że jak jesteś naturalny i podchodzisz do kobiety, to jest takie proste. Podejdź w ten sam sposób, jak ja powiedziałem, przedstaw się, powiedz, że studiowałeś, gdzie pracujesz, powiedz o kolorach, o wszystkim, co tylko ci przyjdzie na myśl i podejdź tak do 100 kobiet. Ja gwarantuję ci, że jeżeli podejdziesz w ten sposób, ponieważ to jest w jakiś sposób naturalność, to na 100 kobiet 100 sobie pójdzie. Pójdzie sobie po prostu prosto albo w lewo i nawet nie będą chciały z tobą już więcej rozmawiać. Zastanów się nad tym, bo bardzo wielu z was mówi naturalność. Pokazałem wam, jak wygląda naturalność, a ty przekonaj się, podchodząc do 100 kobiet, czy tylko naturalność wystarcza. Hej.